Witajcie się w kolejnym odcinku na moim kanale. Chcę wam tylko jedną rzecz pokazać. To będzie bardzo krótki odcinek. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Chcę wam jedną rzecz pokazać. Pana to. To było wczoraj, ale nie widzieliście tego odcinka, bo nie udało się. Tutaj macie Sakura Spike i Spike. Totalnie zbugowani. I co najlepsze tutaj Jessie włosy zbugowane. Barley nie zbugowane, ale teraz zobaczycie. I bang! No, tak to właśnie jest. To chciałam wam wczoraj pokazać, ale wczoraj mi się nie udało, więc dziś wam pokażę. I to się właśnie stało. To jest dziwne, strasznie dziwne. Totalnie w to nie wierzę, ale nic innego. Ale to było bardzo, ale to bardzo dziwne. Więc teraz mam nadzieję, że wam się film spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.